Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Stal Stalowa Wola Chrobry Głogów. Mecz zakończył się remisem 1-1. Ja dodam tylko, że mecz z trybun oglądało 2705 kibiców. I gośćmi podczas konferencji są trener Chrobrego Głogów pan Piotr Lepnia. Witam, trenerze.
Dobry wieczór.
Oraz trener Stali Stalowa Wola pan Ireneusz Pietrzykowski. Również witam, trenerze. I zaczniemy od trenera drużyny gości. Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz pomeczowy.
Każdy punkt to jest zdobycz i ten punkt sobie szanujemy. Jak zawsze na koniec będzie wiadomo, ile remisy przyniosły, a ile to była strata punktów. Na pewno trudne spotkanie. Wiedzieliśmy, że tutaj bez determinacji w dążeniu do zwycięstwa, bez zaangażowania takiego bezpośredniego, pomijając elementy piłkarskie, będzie bardzo ciężko. Cieszę się, że zespół przez pierwsze 20-25 minut realizował bardzo mocno to, co chcieliśmy. Nie chcieliśmy pozwolić Stali na to, żeby grała swoją piłkę na połowie przeciwnika. To nam się bardzo udawało. Niestety chyba odbyło się to bardzo dużym kosztem, bo od 25 minuty i od wyrównującej bramki Stali to Stal, czy 20 minuta oczywiście gdzieś koło tego, Stal przejęła inicjatywę i niestety stało się odwrotnie. Aczkolwiek myślę, że kluczowym momentem dla nas była sytuacja na 2-0, której nie wykorzystaliśmy, bo myślę, że to byłby taki oddech, w którym mielibyśmy przewagę tych dwóch bramek. Trudno się po czterech przegranych meczach zawsze gra, więc chcieliśmy to zrobić. I mówię, z tej części meczu jestem dosyć zadowolony, potem już troszeczkę mniej, aczkolwiek zawsze gra się tak, jak przeciwnik pozwala. My nie pozwoliliśmy na wiele w pierwszej części tego meczu, Stal w drugiej. No, myślę, że w drugiej połowie zdecydowanie obydwa zespoły chciały wygrać ten mecz na swój sposób i myślę, że i jedni, i drudzy mieli sytuację. Stal miała swoją sytuację meczową i kilka minut wcześniej. Także to jest dobre z tego meczu, że każdy tak naprawdę grał w tym meczu o zwycięstwo i myślę, że jakiejś takiej zamkniętej gry w tym wszystkim nie było. Tak jak powiedziałem, szanujemy ten punkt, bierzemy go. Myślę, że też dobrym momentem było nasze przejście na końcowe 10 minut na 3-4-3, w tym, żeby wybronić tę sytuację i tak jak powiedziałem, punkt jest punkt, bierzemy go i gramy dalej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeśli ktoś z Państwa ma jakieś pytanie, to bardzo proszę o podniesienie ręki i udzielę głosu. Jeśli nie ma pytań, to przejdziemy do trenera Stali.
No to tak jak pan trener powiedział, z 21 minut nie jestem zadowolony, natomiast pozostałe 70 to na pewno nasz mecz i sposób, w jaki próbowaliśmy zdobyć bramkę, w jaki sposób budowaliśmy akcję, jak tworzyliśmy sytuację. Na pewno szkoda, że nie skończyło to się zwycięstwem, bo wydaje się, że byliśmy bliżsi tego niż goście.
Na pewno to jest taki moment, że z jednej strony jest punkt, pierwszy punkt w pierwszej lidze, a z drugiej strony niedosyt, bo no, graliśmy o pełną pulę i wydaje się, że byliśmy dość blisko tego. Na pewno już abstrahując od tego, że kibic no, wyjdzie nie do końca zadowolony po 1-1 w takim meczu, to myślę, że to się dobrze oglądało, bo i jedna, i druga drużyna dążyły do zwycięstwa, tworzyły sytuację, faza z piłką na przyzwoitym poziomie, więc myślę, że tak dla kogoś, kto oglądał ten mecz, to na pewno ciekawe widowisko. No. Mamy pierwszy punkt, więc jedziemy do Opola i tam będziemy próbować następne oczka budować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciał zadać pytanie? Bardzo proszę.
Maciej Decowski z Podkarpacia. Właśnie trenerze, co przez pana bardziej przemawia? Żal, że się nie udało zdobyć 3 punktów i tych dwóch sytuacji, rzut karny, Adamami mieli ta setka Struzika w 94 minucie. Czy to, że ten jeden punkt w końcu zaczęliście punktować i na bazie tego można budować coś większego?
No to ja bym jeszcze dodał setkę Górego, setkę Pchełki, bramkę Furtaka, tak? Tutaj wydaje mi się, że dołóżmy jeszcze dobrych kilka sytuacji. Oczywiście przeciwnik też miał swoje i dlatego mówiłem, że ten mecz dość dobrze się oglądało. No, na pewno bardziej żal, to nie ulega wątpliwości, że bliżsi byliśmy dzisiaj do zdobycia 3 punktów, więc na pewno szkoda, że tylko jedno oczko.
I też chciałem zapytać o kontuzjowanych zawodników. Nie było dzisiaj w ogóle Krystiana Lelka w składzie, Sweca. Co z nimi się dzieje? I też o Dawida Łąckiego, który już na rozgrzewce doznał jakiejś kontuzji, a później musiał opuścić boisko.
No tak, to w tym tygodniu pochorowali się, oprócz Urbana, który wiadomo jeszcze 3 tygodnie przynajmniej nie będzie. Damian Oko już wszedł do kadry, ale wszedł tak naprawdę tylko dlatego, że jest nas mało. Kuba Swec jest w szpitalu i tam przeprowadzane ma badania, to w tym tygodniu pochorowali się jeszcze Kacper Chełmecki i Krystian Lelek, tak? Także jest to po prostu zachorowali, tak? Tam gardło, ucho, więc jakiś wirus jest problemem. Dawid na rozgrzewce gdzieś tam podkręcił stopę, później jakiś problem pod koniec meczu mięśniowy, także wygląda na to, że będzie to jakaś tam absencja. Zobaczymy. Także no, na pewno sytuacja kadrowa jest coraz trudniejsza, jest nas coraz mniej i na pewno jest to jakiś problem.
I chciałem też zapytać o zawodników, bo wiemy, że w tygodniu było 3 nowych zawodników z wami trenowało. Jak wygląda ich sytuacja? Czy jest szansa, że któryś z nich podpisze w najbliższym czasie umowę?
Tak.
I
Mhm. Tak, jest szansa, że dwóch nowych zawodników będzie z nami od poniedziałku. Pracujemy nad tym. W naszej sytuacji tak naprawdę Dzisiaj możemy iść tylko w takim kierunku, że będziemy brać zawodników, którzy nie łapią się w kadrach, czy to ekstraklasowych, czy to pierwszoligowych i część wyposażenia będzie brał na siebie klub, z którego wypożyczamy, a my dopłacać. No, niestety dysponujemy już w tej chwili tak mizernymi finansami, że inaczej tego nie jesteśmy w stanie zrobić.
Czyli po prostu zwolnią się zawodnicy, którzy nie wywalczyli swojego miejsca w składzie i na wypożyczenie, gdzie klub będzie dokładał do nich.
Dokładnie taką mamy nadzieję, że tak to chcemy zrobić.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chciał zadać pytanie? Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękuję obu trenerom Państwu.
Dziękujemy.